Aha, ty tu w ogóle po lewej się jedzie. Australia, no dobra. Kununurra. Jest coś takiego jak Kununurra? O ty, jest! X D. To jest to? Kununurra. Ja pierdolę, znalazłem to. <laughs> Nie. Nie, dobra, ale oszust, ale oszust. Co za oszust. Dobra, kurwa. Jaki oszust jebany. No niemożliwe, żeby tak, w sensie... No, ja to znalazłem, nie? Ale zio... East Kimberley. No ale... No to se może być, nie? East Kimberley, ale kurwa. Dobra, ej, googluję teraz. On googluje, on googluje. Jak chuj. Dobra, ja go zgłaszam. O, i se dał. Dobra, co za oszust, co za oszust, nie? East Kimberley, ale... Dobra, to jest jak nic, o, ten, googlowanie. Ósma runda. Ósma runda, googling. Ósma jest. Ta.